W dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma C T P rozpoczęła proces ekspansji na polski rynek przemysłowo-logistyczny. Przez ostatni rok, napędzana prawie dwudziestopięcioletnim doświadczeniem grupy C T P, systematycznie rozwijała swój lokalny portfel nieruchomości. W efekcie na polskiej mapie pojawiło się lub pojawi siedemnaście pierwszych strategicznie zlokalizowanych parków C T P na różnym etapie zaawansowania. Wszystkie z bezpośrednim dostępem do dróg ekspresowych lub autostrad. Oznacza to łącznie ponad półtora miliona metrów kwadratowych powierzchni. Znajdziecie je w czterech lokalizacjach okołowarszawskich, Zabrzu czy Katowicach, ale także Sulechowie czy Iłowej. Rozpoczęto także prace budowlane przy nowych projektach, między innymi w Gdańsku. C T P jest deweloperem i inwestorem parków magazynowo-logistycznych, które utrzymuje w swoim portfelu. Oznacza to, że jako właściciel może zwinnie reagować na wszystkie potrzeby swoich klientów, wspierając ich długoletni wzrost. Mając silne zaplecze finansowe oraz będąc notowaną na giełdzie w Amsterdamie, firma zapewnia swoim klientom poczucie bezpiecznej i stabilnej współpracy. W C T P tworzy się jednak coś więcej niż tylko budynki. Pod szyldem City Parks realizowane są odporne na wyzwania przyszłości, ekologiczne kompleksy wspierające najemców w realizacji celów zrównoważonego rozwoju. Na budowane obiekty patrzy się przez pryzmat kryteriów E S G, długoterminowej efektywności energetycznej i kosztowej. C T P jest jedynym deweloperem magazynowym w Europie, który cały portfel zrealizowanych obiektów poddał certyfikacji w systemie BREEAM. W przypadku ostatnio oddawanych projektów w Polsce certyfikaty BREEAM Excellent uzyskano dla takich projektów jak City Parks Iłowa, Opole czy Warsaw South w Mszczonowie. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku na dachach obiektów firmy powstanie do pięćdziesięciu megawatopików elektrowni fotowoltaicznych. Moc ta odpowiada liczbie dziesięciu tysięcy typowych instalacji na domach mieszkalnych i przełoży się w skali roku do redukcji dwóch milionów sześciuset tysięcy ton C O dwa. Opracowano także kompleksowy program pozyskiwania zielonej energii z fotowoltaiki. Popłynie ona już w tym roku z dachów w City Park Iłowa, Opole i Zabrze. I w znacznej mierze będzie wykorzystywana na potrzeby najemców. W City Parkach zwraca się także szczególną uwagę na kwestię dobrostanu pracowników, wdrażając rozwiązania zwiększające ich komfort. Dla przykładu w City Park Warsaw West w Wiskitkach powstanie pierwszy w Polsce clubhouse, czyli wielofunkcyjna przestrzeń dostępna zarówno dla osób pracujących w kompleksie, jak i lokalnej społeczności. A co to oznacza?
Idea jest prosta. C T P daje klientom przestrzeń do wielowymiarowego rozwoju w znakomitych lokalizacjach, a ich wzrost pobudza firmę do kolejnych projektów. Zapraszamy do C T P.